Julka i tajemnice Biedronki. W czerwonym domku na skraju małej wioski mieszkała Julka, dziewczynka o cudownym uśmiechu i oczach pełnych ciekawości świata. Codziennie znajdowała coś, co ją fascynowało. Ale tamtego dnia miała przeżyć coś zupełnie wyjątkowego. Był ciepły, letni poranek. Słońce wschodziło leniwie, rozświetlając rosę na liściach, a ptaki w ogrodzie zaczynały swój poranny koncert. Julka wybiegła boso na podwórko, czując miękką trawę pod stopami. Jak zwykle od razu pobiegła w stronę swojej ulubionej, niebieskiej huśtawki pod jabłonią. Huśtając się powoli, zauważyła coś małego i czerwonego na liściu różanego krzaka. Co to za czerwona kropeczka? Zastanowiła się i zeskoczyła z huśtawki. Na liściu siedziała maleńka biedronka, z idealnie czerwonymi skrzydełkami ozdobionymi czarnymi kropkami. Julka uklękła, wpatrując się w nią z zachwytem. Biedronko! Jaka ty jesteś piękna, malutka i delikatna! Powiedziała cicho, żeby jej nie przestraszyć. Biedronka trwała nieruchomo, jakby czekała, aż Julka się jej przyjrzy. Hmm, ciekawe, co robisz przez cały dzień, zaczęła rozmyślać dziewczynka. Co jesz? Jakie masz ulubione zabawy? Czy masz swoją rodzinę? Jej ciekawość była tak wielka, że postanowiła zawołać mamę. Mamo, chodź szybko. Znalazłam biedronkę. Powiedz mi proszę, czy wiesz coś o biedronkach? Mama, zajęta w kuchni pieczeniem ciasta, otarła ręce w fartuch i wyszła na podwórko. Widząc entuzjazm córki, usiadła obok niej na trawie. Wiesz, kochanie, biedronki to bardzo pożyteczne stworzenia, zaczęła mama. Są takimi małymi strażnikami ogrodu. Jedzą mszyce i inne szkodniki, które niszczą nasze rośliny. Julka spojrzała na biedronkę z podziwem. To znaczy, że biedronki tak troszkę pomagają nam dbać o ogród? Zapytała z zachwytem. Dokładnie.
Jedna biedronka może zjeść wielu nieproszonych ogrodowych gości w ciągu swojego życia, odpowiedziała mama. Julka była zdumiona. To prawie jak bohaterka. Jest taka mała, a tak dzielna. Właśnie tak. Zgodziła się mama. Wiesz, biedronki nie tylko chronią ogród, ale mają też swoje sposoby na przetrwanie. Na przykład, kiedy czują się zagrożone, wydzielają specjalny żółty płyn, który odstrasza drapieżniki. Julka zrobiła duże oczy. Mamusiu, to jak supermoc. A czy biedronki mają swoje domy? Nie takie jak my, wyjaśniła mama. Ale często odpoczywają pod liśćmi, w trawie albo w szczelinach kory drzew. A zimą zbierają się w grupy, żeby się ogrzać. Julka wyobraziła sobie biedronki zgromadzone razem pod dużym liściem, chroniące się przed zimowym chłodem. A co one jedzą? Zapytała po chwili. Szkodniki, takie jak mszyce przede wszystkim, odpowiedziała mama. Ale też drobne owady i roztocza. To właśnie dlatego są takie ważne dla ogrodników. Julka uśmiechnęła się, przyglądając się swojej nowej, małej przyjaciółce i dodała. Do tego są bardzo piękne. A czy biedronki śpią? Zapytała nagle. Mama skinęła głową. Tak, potrzebują odpoczynku, jak wszystkie stworzenia. One są bardzo aktywne w ciągu dnia, zwłaszcza kiedy świeci słońce. Wieczorem, gdy Julka leżała już w łóżku, nie mogła przestać myśleć o biedronce. Mamo, jak myślisz? Czy biedronka ma swoje marzenia? Zapytała ziewając. Mama przytuliła ją delikatnie. Myślę, że tak. Może marzy o pięknych łąkach pełnych ziół i kwiatów, albo o wietrze, który unosi ją wysoko w niebo. Julka powoli zamknęła oczy, wyobrażając sobie biedronkę, wolno lecącą nad kolorową łąką, pełną czerwonych maków i pachnącej, zielonej trawy. Dobranoc, biedronko. Cieszę się, że mogłam cię poznać, pomyślała Julka, odpływając w spokojny sen. A w tym czasie, w ogrodzie, biedronka siedziała spokojnie pod liściem, przygotowując się do nocy w swoim małym, cudownym świecie.